Reksio, przygoda łakomczucha. Ciemna strona Allegro! Kolejny odcinek, czemu te buty tyle kosztują? W ogóle taka ciekawostka. Ja jak miałem jakieś trzy cztery lata, to wymyśliłem taką głupią rzecz, mianowicie Wyspa Łakomczuchów. Taki mały przebłysk, em, chyba jeden z pierwszych przebłysków tego, że lubię grube dziewczyny, mianowicie to była wyspa. Wyspa, w której były, były same grube osoby i tam był też taki wkurwiający zły rycerz. E, ja się często w to bawiłem, na przykład do tych rycerzy używałem rycerzy z Kinder Jajek. Tutaj macie zdjęcie tych rycerzy. Rycerze z Kinder Jajek i na przykład był chudy Rychu, który się cały czas darł. Sport, sport, sport! Pamiętam to do tej pory. E, jego tacy przydupasy to był Racing Orley, to stąd wziąłem to do Kraków The Series, taki homage. E, był też, pamiętam, taki rycerz Szalony Lopez. Też. I kurwa taka figurka Frankenstein, mianowicie oderwałem z Kinder Jaja jednego głowę em, i wsadziłem do drugiego Kinder Jaja i powstał tak oto, uwaga, uwaga, Szeryf z Notre Dame! Tak się nazywał, Szeryf z Notre Dame. Nie, nie z Nottingham, tylko z Notre Dame. No więc i oni tak walczyli. Był jeszcze Jopeczek, o ja pierdolę, nie! Alcest, Alcest Shelter Digipack! Alcest Kodama! Co? Alcest Kodama, japoński Alcest. Em, trzeba wejść do, do, do łazienki, trzy razy powie-, e, trzy razy trzeba powiedzieć psia krew cholera, to wyjdzie ka-, ka-, Kodama Alcest i cię wessie do odbytu. Japońskie. Maneki Neko, japoński kot szczęścia. Duży! Złoty, duży. Trigger Travis. Znowu ten Trigger Travis. Znowu ten Trigger Travis. Ej, co to mnie tak wyrzuca do... To, to jakiś wirus jest? Czemu w proponowanych jest Mad Max? Kurwa, Władca Pierścieni! Generał Grievous! Dark Roast! Kurwa, szukasz pomysłu na sałatkę. Kto je sałatki? Kto? Na kolację... Współczuję kobiecie. Współczuję kobiecie, albo nie wiem, kurwa, nie wiem, małej dziewczynce, która ma taką popierdoloną matkę na punkcie tego jebanego chudnięcia, że daje, kurwa, jej sałatki na kolację. Po prostu ja chcę przytulić tą dziewczynkę. Chcę ją przytulić, pogłaskać po główce, nakarmić. Dobra, bo już zacząłem brzmieć jak Trynkiewicz.
To dziecko dostanie lanie.
Kiedyś miałem taką śmieszną książkę kulinarną, e, świąteczne ciasta bodaj. Tam był taki przepis śmieszne Mikołaje. I tam było takie ciasto, które wygląda jak Mikołaj, było przerażające w pizdu, szkoda, że to zgubiłem. Zupa w zupie, co kurwa? Festiwal dyni!
Jest! Grzyby kropka p l! Dobre grzyby jadalne! Niemal wszystkie śmiertelne lub ciężkie zatrucia grzybami powoduje muchomor zielonawy, sromotnikowy. Clatus archeri. Co to za szm- no co za szmata takie coś robi? Tęgoskór pospolity. W ogóle, czy wy też tak macie, że wasi rodzice jak byliście mali chodziliście na grzyby? Albo jesteście z tej jebanej generacji, która na grzyby nigdy nie chodziła, bo woli siedzieć z e, telefonik, telefonik, smartfonik! No to, czy wy też tak mieliście, że wam zabraniali zbierać cokolwiek innego, co nie jest borowikiem? Bo było trujące, wywal! To są psiaki trujaki, wywal! No i tak to było lepsze niż kurwa e, Pokemony go! Pokemony go! Drugi dzień grzybowego maratonu! Ty w dupę matrygłowa! Co to jest? Ja to muszę mieć! No kurwa nie ma, wiecie wy co? Handbemalt! August Ausrede! Thor Stefschalaf! Janet Nordburg! Ulti Unschuld! Nick Nogia! Fred Finger! Bellebocha! Fritz Fuchs! Richter Rechter! Pamiętam kiedyś miałem to i się bawiłem z... z bachorem takim od sąsiadów, dzięki Bogu już go nie ma. Bawiliśmy się w taką popierdoloną patologię z tymi lisami, coś jak South Park, albo Władcy Much. Że był taki pijany ojciec, T P i T D. Um, pijanym ojcem z tego co się orientuję był ten um, i różne popierdolone kurestwa były z tym. Naprawdę, uwierzcie mi, nie chcecie wiedzieć, co to tam się odpierdalało. E, wystarczy, że powiem, że jedna z postaci nazywała się Alcest. I to był jakiś krokodyl. O właśnie, te krokodyle sprawdźmy, czy są. Y, siedzę z wiadrem na głowie. Y, z, y, dla jaj. No normalnie siedzę z wiadrem na głowie. O, to ten, to ten krokodyl, kurwa! To ten krokodyl, Stefan Stul, <laughs> Konrad Gnadiś! O kurwa, miałem tego pająka! O kurwa, miałem to! Tego pająka, do tej pory go mam. Ej, gdzie on go kupił? Pamiętam, że ja go miałem w takiej fajnej... Um, skąd on ma tego pająka? Przecież to jakaś...
Kiedy mówienie hello przestało mieć znaczenie?
Ale kurde, miałem tego pająka, pamiętam, był fajny!
Witam.
O, tego węża też miałem! Takiego, gumowego! Identyko! Myślałem, że to tylko takie w Europie są, a w U S A też. Krokodyla nie miałem. Nie, ja miałem inną żabę. O, jest ten pająk! Nie, to pająki są. O, tego też miałem kiedyś! Tego gekona! Gum. E, rada, nie wpisujcie gum Spiderman, Boże broń. Ruse et charmoise Alice croque la viese a pleines dents. Ses grans. Ses grans! Joette! Francuski jest śmieszny, jak się go czyta, tak jak się pisze. Onze collectibles! Ondtek onze!
A! Walłem się wiadrem! Alice lives her life to the full. Her great cunning eyes and mischievous attitude characterize this cute vixen. Zrobimy weterana! Dobra, won wiadro, robimy! Ale będą jądra. Ale będzie fajnie, nie chce mi się. Ale ten opis jest słodki. Jo, kurwa, to jest zbyt urocze. Kurwa, cieszę się, kurwa, sprawiliście, że chcę mieć zabawkę dla niemowlaka. To jest przykład tego, jak zabawkę dla dzieci można zrobić wykurwiście. Czy jest dobra, fajna, urocza? No, no. Może to dlatego, że jestem popierdolony.
Tak.
Gdzie jest moje wiadro na głowę? Tu. Tak, ja, ja serio chodzę z wiadrem na głowie. Teraz. Ura, moje oczy. Ura. Ktor. Alice Sac! A mein Enfant. Large! A wpiszmy Shrek Large. Shrek Extra Large! Co? Shrek Extra Large! Kurwa, co? Shrek Extra Large! Shrek Extra Large! Ten Shrek! Ty ci rycerze! Shrek Extra Large! Extra Large! The ogre is back and he's extra large! Co? Dzisiejsze grzybaski! <laughs> Jaki grzyb, kurwa, wygląda jak dupa! Grzyby są fajne! Zajączek z roślaczek! Tego skóry! Tego wam u góry nie pokażę, trzeba je kurwa ocenzurować, bo mi znowu będzie e, twój kanał narusza wytyczne YouTube'a! Kraków! Seksuolog! Co? Kara kropka p l! Szkło Aneks Glass! Co? Rzetelna firma, kliknij i sprawdź! Nie lasuchciasta kropka p l, łasuch kropka net! Z galaretką! Duchy łakomczuchy, co kurwa? Zjadają nocą wafle! I z rurek słodki krem, Jezu Chryste. Zmory głodomory chowają pod poduchy racuchy.
Co kurwa?
Co? Wkłada go do moich rączek! Zjadają nocą wafle i z rurek słodki krem. To nie duchy, to one. Lala łakomczuszek! Reklama Verdin Complex Gosia.
Cześć, jestem Gosia i kocham jeść. Po pysznym śniadaniu jadę rowerem do pracy. Kiedy wsunę porcję ciastek, jeszcze większą, to chce mi się tańczyć.
Kocham jeść, em, kocham jeść.
Po dobrym obiedzie czasem czuję się ciężko i na nic nie mam
Nie widać. Mam! Kurwa mam! To jest film mojego dzieciństwa, ten, o którym wam mówiłem w, w tym odcinku.
Ten w tym odcinku z e, emulowaniem roku dwa tysiące ósmego. To jest ten film, o którym wam mówiłem. Ten, co ja mówiłem, że on się nazywał Prawdziwe Duchy, a to nie są prawdziwe duchy, tylko to jest zobaczyć znaczy uwierzyć duchy, a nie prawdziwe duchy. I w proponowanych kurwa są Ghostbusters! Ten Slimer! Kurwa, pamiętam ten film nagminnie oglądałem, jak byłem mały, a potem srałem po gaciach. To było zajebiste. Takie rzeczy się kiedyś oglądało, a nie jakieś kurwa gówna, jakieś fidget spinnery, kurwa, jakieś despa gówno, ja pierdolę. To jest zajebiste. Tu jest klimat, a nie kurwa jakiś facet chodzi kurwa z kamerką kurwa po, po tym, po jakimś budynku i się trzęsie i tak a, chyba coś słyszałem, chyba coś słyszałem, tam coś jest, tam coś jest! Tam coś stoi! To jest kurwa klimat. Chuja nie znacie strachu, jak takich rzeczy jak za dzieciaka nie oglądaliście, kurwa. Pchają samochody. Tylko mnie przera- próbują pchać. Tylko, czy tylko ja jako duch, e, jeżeli kiedykolwiek umrę i powrócę jako duch, to fajnie było, jakbym kurwa mógł straszyć kurwa ludzi, e, których kurwa nienawidzę. Zawsze zauważyłem, że duchy straszą w opowieściach niewinnych ludzi, nie? Też to zauważyliście, że zawsze w filmach, w różnych takich, zawsze duchy straszą niewinnych ludzi? Ja jakbym był duchem, to bym straszył kurwa... To bym straszył te... E, straszył ludzi, którzy mnie wkurwili. Naprawdę. Przy tym się kurwa kiedyś szło wystraszyć, a nie kurwa jakieś jebane chodzenie po budynku, trzęsie się kamera i coś widziałem, coś widziałem, albo kurwa przerażający Herobrine. Współczuję wam. Jeżeli oglądam jakieś dziecko, które się wychowuje na YouTube tak jak ja kiedyś, no to naprawdę współczuję. Kurwa, takie, takiego czegoś się kiedyś baliśmy, a nie kurwa jakichś jebanych przerażający Herobrine, jednostka trzysta trzy. Kurwa. G T A Samp, braci się nie traci, co? Właśnie zjadł najostrzejszą papryczkę na świecie. Wielkie chmury. Zajebiste w chuj. Jest! Jaka miniaturka, zaraz wymiotuję! Batony! Lajkonik. Harcela... A! Kurwa jebana.